Twierdził, że widział Grzegorza Borysa. Prokuratura właśnie podjęła decyzję. W weekend media zelektryzowała informacja o tym, że w okolicach Łężyc pod Gdynią widziany był poszukiwany Grzegorz Borys. Niestety, szybko okazało się, że zgłoszenie przekazane policjantom było fałszywe. Stał za nim dziewiętnastoletni mężczyzna, który szybko został namierzony przez mundurowych i zatrzymany. Dziś prokuratura podjęła decyzję o jego dalszym losie. Dziewiętnastolatek wprowadził służby w błąd w sprawie poszukiwań Grzegorza Borysa. To miał być przełom w poszukiwaniach czterdziestoczteroletniego Grzegorza Borysa. W sobotę dwudziestego ósmego października policjanci otrzymali informację o tym, że poszukiwany za zabójstwo swojego sześcioletniego syna mężczyzna był widziany w okolicach Łężyc pod Gdynią. Jak podawała osoba zgłaszająca, Borys miał palić ognisko i grozić nożem innemu mężczyźnie, którego zauważył. Na miejsce udał się patrol funkcjonariuszy, ale okazało się, że alarm był fałszywy. Mundurowi musieli szybko ustalić, kto wprowadził ich w błąd i tak też się stało. W ich ręce wpadł dziewiętnastoletni mieszkaniec Ełku. Prokuratura zadecydowała w sprawie nastolatka. W niedzielę dwudziestego dziewiątego października pomorska policja poinformowała o dalszych krokach w związku z zatrzymaniem dziewiętnastolatka w jednym z mieszkań na terenie miasta Ełk. Jak podano, zgodnie z postanowieniem prokuratora prokuratury rejonowej w Gdyni, zastosowano wobec niego poręczenie majątkowe oraz policyjny dozór. Funkcjonariusze przypomnieli ponadto, że nastolatek utrudniał postępowanie karne dotyczące zabójstwa oraz czynności poszukiwań podejrzanego Grzegorza Borysa, pomagając sprawcy przestępstwa w ten sposób, że przekazywał fałszywe informacje o miejscu pobytu. Grzegorz Borys nadal poza zasięgiem służb. Grzegorz Borys nadal pozostaje nieuchwytny. Mężczyzny szukają już kolejny dzień funkcjonariusze policji z wielu zakątków kraju, żandarmi wojskowi i strażnicy leśni. Służby skupiają się, póki co, na terenach leśnych w i wokół Gdyni. W niedzielę nad ranem Rządowe Centrum Bezpieczeństwa wysłało do mieszkańców Trójmiasta kolejny już alert, w którym poproszono o niekorzystanie z lasów w Gdyni, Gdańsku i Chwaszczynie.